Można prowadzić prac jakichkolwiek. Ja napisałam.
Pani Violetta Chaba zwróciła się do nas z prośbą o interwencję. Od września przy jej działce trwają prace. To grunty rolne, na których jej zdaniem budowa jest niezgodna z prawem.
Na tej działce Urząd Gminy prowadzi prace budowlane w chwili obecnej bez pozwolenia na budowę. Urząd twierdzi, że są to prace ziemne mające na celu makroniwelację terenu, podczas gdy faktycznie budowane jest boisko.
Podczas naszej wizyty trwało rozkładanie trawy. Droga dojazdowa została zniszczona przez przywożące ją ciężarówki. Efekt prac przypomina boisko do piłki nożnej. Mieszkańcy okolicznych domów domagają się.
Żeby wójt zmienił plan zagospodarowania przestrzennego, wtedy my jako mieszkańcy będziemy mieli możliwość wystąpienia na drogę cywilną z wnioskami o odszkodowanie i tylko o to nam chodzi, bo to, że prace czy budowa boiska będzie realizowana, no to, to już my nie mamy na to wpływu jako mieszkańcy.
Wójt Henryk Babuśka odpowiada, że na tym etapie trwa makroniwelacja terenu. To prace przygotowawcze do budowy boiska. Gmina ma w planach zmianę charakteru terenu na sportowo-rekreacyjną.
W tej chwili są prowadzone prace, prace planistyczne, które być może końcem tego roku albo na sesji przyszłorocznej zostaną już podjęte przez Radę Gminy. Jeżeli ten teren zyska funkcję terenu sportowo-rekreacyjnego, bo dzisiaj jeszcze tego nie wiem, być może, że powstanie tam w przyszłości boisko lub jakiś teren rekreacyjny dla mieszkańców Legnickiego Pola.
Kontrolę w tym miejscu przeprowadził Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego, który dodaje, że wszystko jest zgodne z prawem. Dopóki na działce nie ma bramek oraz infrastruktury budowlanej, niepotrzebna jest zmiana w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. Firma realizująca pracę ma także zgodę na korzystanie z dróg gminnych.
Prowadzimy prace przygotowawcze. Daleko jeszcze mówić o tym, co tam powstanie, ponieważ jak powiedziałem, jeżeli pomysł na, bo to też pan redaktor mówi o mieszkańcach, do mnie też część mieszkańców się zwróciła, jeszcze nie do mnie, do mojego poprzednika, że należałoby w tym rejonie wybudować obiekt rekreacyjno-sportowy, tak? I te prace pomału były przygotowywane, prace planistyczne, które są podstawą do rozpoczęcia jakiejkolwiek inwestycji w przyszłości, będą zakończone początkiem przyszłego roku.
Mieszkańcy zwracają jednak uwagę, że nie wszystko w tej inwestycji jest prawidłowe.
Stały tu kontenery, oto one są wywożone właśnie przez nie wiem kogo. To są zdjęcia z wywózki. Stały takie kontenery z tyłu tam i to były szatnie. Tu była podłączona woda i tu miały być szatnie. Zlikwidowano to, bo to jest infrastruktura towarzysząca. I gdyby to stało, musieliby uzyskać pozwolenie na budowę.
Mhm.
A szybko usunęli te szatnie, żeby po prostu mieć jakby podstawę do tego, że nie jest prowadzone żadne prace związane z budową boiska.
Dopóki nie ma w tym miejscu bramek, to grunty rolne. A co jeśli radni w przyszłości nie zmienią planu zagospodarowania przestrzennego? Czyżbyśmy mieli do czynienia z najbardziej ekskluzywnym w Polsce pastwiskiem?